Luna. Luna pomaga w wywożeniu. Nie, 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 nie. Po wywożeniu liści. Dalej, idziemy, chodź. Ciągnij wózek, tak, do przodu, naprzód. Naprzód. Dobry pies, dobry pies. Super. Luna to uwielbia. Dobry pies. No. Super. Naprzód, Luna, naprzód. Naprzód. Dalej, dalej. No chodź. No chodź, idziemy. Dalej. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Idziemy do śmietnika, tak. Dobry pies. Super. Tak. Naprzód, ciągnij. No i taki zaprzęg mam z Luny. Moi drodzy widzowie. No idziemy do przodu. Dobra, spokojnie.